Występuje 20 zawodników, którzy tworzą 10 drużyn. Występują zawodnicy z reprezentacji Ukrainy, Litwy, Białorusi, no i czołówka polska. Osoby, które sędziują, które przychodzą tutaj na turniej i widzą tych zawodników rzadko, czyli raz na jakiś czas, stwierdzają, że poziom z roku na rok rośnie. I ci zawodnicy, no mówię, to jest czołówka europejska. No ten poziom rośnie. Pojedynki naprawdę są emocjonujące, po 3-2 wiele, wiele, wiele spotkań.
To jest pasja, którą dzielę w zasadzie od dziecka do sportu. Sam tenis uprawiam dopiero po wypadku, ponieważ wcześniej byłem piłkarzem i musiałem coś ze sobą zrobić. Dlatego tenis stołowy uważam za dyscyplinę nie dość, że emocjonującą, ale pomogła mi na przykład złapać lepszą sprawność i dzięki temu poruszam się znacznie lepiej. Jestem silniejszy fizycznie, psychicznie. Po prostu jest to pasja, którą chcę dalej realizować i jak zdrowie da.
Dla mnie pasją, no ja to lubię, od dziecka grałem, uprawiałem sport, nawet grałem koszykówkę rok czasu w Rzeszowie w 2005 roku, ale postawiłem na tenisa i do tej pory nie żałuję.
Sukcesy no są i tylko się należy cieszyć, że ta trójka, gdzie tylko wyjeżdża teraz na różne turnieje międzynarodowe, mistrzostwa była we Włoszech, mistrzostwa Włoch, mistrzostwa Słowacji, mistrzostwa Słowenii, Niemiec, przywozi medale i Karolina, i Wózkowicze i myślę, że zadomowili się tak już ta trójka w kadrze, że tych sukcesów będzie coraz więcej, bo forma im rośnie, zawodnicy z całego świata, nie tylko z Europy, liczą się już z nimi. No i tylko się cieszyć, że oprócz Zbyszka, pana Zbyszka Nęcka i KTS-u, tutaj też i IKS Jezioro Tarnobrzeg dokłada swoją cegiełkę w wielu sukcesach tutaj dla Tarnobrzega.
Tutaj jak zaczynaliśmy, nie było takich wyników jak teraz, nie było troje reprezentantów Polski, było, wszystkiego się uczyliśmy, prawda? Teraz jesteśmy czołowym klubem w Polsce. W zasadzie w kadrze też już mamy swoje miejsce i myślę, że im dalej do przodu, tym będzie lepiej.
Najlepszy klub w Polsce, mogę powiedzieć, że takich warunków chyba nie ma nikt. No.
Najbliższe starty są tegoroczne Mistrzostwa Europy, które odbędą się we Włoszech na przełomie września i października.
I zamierzamy ten okres przygotowawczy solidnie przepracować na obozach w Wiśle i Ostródzie. Będą do tego odpowiedni sparring partnerzy, chłopaki z Rumunii, Serbii, czy nasz tutaj były kadrowicz Rafał Lis, który mam nadzieję, że kiedyś wróci do kadry i pomoże nam w drużynie, bo ma doświadczenie i jest nam potrzebny. Wierzę w to, że tak się stanie. A same Mistrzostwa Europy to jest najważniejszy start tego roku i do niego właśnie przykładamy się najbardziej. Ja liczę w nim na medal. Będzie to gra indywidualna, jak i w drużynie z Krzyśkiem Żyłką. I myślę, że teraz dzięki temu, że Krzysiek wywinął ładny numer i wyszedł w rankingu na 12 miejsce, dzięki czemu będziemy drużyną dobrze rozstawioną i jest szansa, że będzie to dobry wynik.
Tak, tak. Pierwszy raz, tak. Byłem na 19. miejscu. Naprawdę po trzech turniejach Słowacja, Słowenia i Ligano, tutaj powygrywałem z czołówki tutaj z zawodnikami i awansowałem na 12 miejsce. Naprawdę to jest ogromny sukces. To jest tak, że 16 jedzie na Mistrzostwa Świata i tutaj już jestem w tej 16, ale no, myślę, że do dziesiątki jest szansa, żeby wejść, żeby skoczyć.